Matka Najświętsza, niepokalanie poczęta, niepokalana, zawsze dziewica wolna od wszelkiej zmazy grzechowej. Jej świętość była od początku, wzrastała w łaskach u Boga. Bogactwem jej były wszystkie słowa Jezusa, który jest jej Synem, ale i jej Bogiem. Ona jest Jego matką, ale i stworzeniem. To jest prosta zawiłość, nieodgadniona i niezmierzalna, któż pojmie tajemnicę Bożej wzniosłości. Otóż niepokalane serce Maryi, czyli jej niepokalana osobowość, niepokalana wola, niepokalana rozumność, niepokalane widzenie wszystkiego czyni ją tak bliską Boga, że w miłości swojej jest zdatna do tego, by być wspomożycielką dla innych i odbudowaniem dla grzesznych. Dlatego między niepokalanym sercem Maryi a Najświętszym Sercem Jezusa istnieje żadna różnica. Miłują tak samo. Miłość Maryi dla nas niepojmowalna, a miłość Jezusa dla nas nieskończona. W Maryi Pan Bóg dał szczyt doskonałości stworzonej. Matka Najświętsza jako taka stała się bliską ludzi słabych i grzesznych oraz wspomożeniem ich w upadku, w którym tkwią jako żywi grzesznicy. Jest dla nas i wzorem, i źródłem, i wspomożeniem pouczającym.
Matka Najświętsza pośród przywileju niepokalanego poczęcia wiodła życie na ziemi, niewyszukane, a skromne, dlatego posmakowała krzyża i tajemnicy. Bóg wystawił ją na próbę. Ona jemu ufała, choćby ze łzami w oczach, jeśli płakała. Na pewno w bólu, ale z ufnością wysłuchała proroctwa Symeona. Szukała 3 dni, a znalazła w świątyni. A później patrzyła na jego ukrzyżowanie i okoliczności temu towarzyszące. I to był jej ból dla nas, dla naszego zbawienia. To była jej miłość dla Syna Bożego, z którym się zjednała tak, iż chciała i wiedziała, co Syn, Bóg chce i każe, a ona uczestniczyła w Jego boskim zamyśle, ponieważ bogactwo życia duchowego jej składało się z Bożego wspomożenia i pouczenia. Jeśli każda myśl należy się Bogu, bo świat nie jest wart jednej myśli, to bogactwo tego twierdzenia stało się jeden raz wykonanym faktem w życiu Matki Najświętszej, która nie była rozproszona. Dlatego oddana Bogu władała sobą, wolna od rozmaitych oporów i niemożności, jako służebnica Pańska, wolna i czysta, przez to nieskalana. Nie musiała pokonywać oporów własnych, cała bowiem była głodem miłowania Boga. I stała się ona wzorcem dla wszystkich w zapadlisku grzechowym, którzy by chcieli, ale nie mogą, chcieli i nie chcą, którzy kiedyś chcieli, a później znowu upadli, bo grzesznik jest istotą niekonsekwentną, jest zakłamany na własne życzenie i źle się z nim dzieje. Matka Najświętsza dla takich jest wspomożeniem. Módl się o to, by dar jej macierzyńskości mógł Ciebie dotknąć i ocalić. A wszelka nędza Twoja, która jest udziałem Twoim, potrzebuje ona interwencji miłości Matki Najświętszej, abyś dotknięty i miłowanym niem doznał ocalenia i wiecznego zbawiennego uradowania.
Jeśli któż jak Bóg, można tak powiedzieć, to najbardziej to zrozumiałe jest w życiu Maryi, która wie, kto to Bóg. A ponieważ Bóg w jej życiu był taką wszystkością najważniejszą, to przy tej wierze i zjednaniu się z wolą Boga i miłością, to już nie było możliwości ulegnąć pokusie. Pokusa bowiem jako diabelskie zakłamanie przychodzi w opakowaniu atrakcji i korzyści. To tylko święci widzą, że okoliczności zewnętrzne grzechu, które dla wielu są atrakcją w życiu świętego, choć grzesznika, w życiu takiego grzech jest obrzydliwością. Matka Najświętsza nie miała grzechu. Nie musiała być skruszona. Była pokorna, wdzięczna i uniżona. Bóg dał jej wszystko, czyli siebie, i daje ocalenie dla własnej osoby. Ustrzegł ją Bóg i doprowadził do pełni człowieczeństwa, do najświętszości pośród stworzeń. Intensywność jej jakości jest nieobliczalna dla nas, jest niedościgła. Taki to Bóg daje nam Matkę Najświętszą, która najpełniej wyraża się w swoim Najświętszym Sercu, który jest nieteologiczną syntezą rozumnego widzenia woli, miłości czynnej, ofiarnej, rozpoznania prawdy i zaangażowania siebie w dzieło Boże do końca. I to jest nazwane miłością niepokalanego serca Maryi, czyli nieskalanego życia duchowego, wolnego od błędu i małoduszności, wypełnionego poznaniem prawdy, wskazaniem na nią, przyjęciem jej dla wypełnienia ostatecznego. Bądź z Bogiem, czyli się módl, abyś dał Bogu szansę, by cię ogarnął łaską i ocalił od zguby i zatraty.